Tam, no... Naj, najdłużej ktoś, kto u mnie pracował, no to pracował prawie rok. A no i po roku oczywiście też musiałem go odpalić, no bo, bo się w głowach już później przewraca. Ach. Taka jest budowlanka. Albo alkoholicy, albo z reguły alkoholicy. Alkoholizm w budowlance to po prostu jest wszechobecnie powszechny. I wam powiem, że, że, że nic z tym się nie zrobi. Bo pili i piją i pić będą. Dorzucimy trochę do piecyka. Uuu, a tu przeciąg. Wow. Ciężko, naprawdę ciężko tym piecykiem zagrzać tutaj te pomieszczenie. Nie wiem, chyba węgla jakbym tam dołożył, to może by to trzymało, ale to malutkie pomieszczenie jest, bo co tu jest, nie wiem, z dwadzieścia metrów kwadratowych. A, zimne mury to. Tararara. O, spróbujemy tak, to się może szybciej rozdmucha. A my jedziemy dalej. Pam, param, pam, pam. O, cyk. O. No i gra. Cyk. Cyk. Ten w środek. I będzie cacuszko. Nie wiem, kiedyś się tak z początku się przejmowałem, że tu gdzieś, nie wiem, ten, że ten, że, że te strzemiona jakoś krzywo patrzy. Ktoś mi mówi, człowieku, przecież to beton obleje. Czym ty się martwisz? To ma być powiązane wszystko i jest, jest bardzo, ale to bardzo dobrze. Ciach.
Nie, chyba wam powiem, że skręcę tą belkę i bo pojadę do domu, bo już naprawdę tyle co mam pisania to jest szok. Wyjdzie made in dwunasta w nocy albo i później. W dzień nie, nie mam weny do pisania, bo to jest wieczorem, a wieczorem cisza jest, dziecko śpi, to idzie popisać. Może wrzucę filmik wam dzisiaj. Cęgi też bym musiał cęgi naostrzyć, bo jest coś tu coś tu nie chce ciąć. Cyk. No. Nudne, monotonne. Jeszcze jak się wywiąże gdzieś, nie wiem, narożniki, coś, coś innego się dzieje. Ale tu drut, kleszcze, drut, drut, kleszcze, czy tam obcęgi, jak zwał, tak zwał.
W ogóle, jak już będziecie, czy jesteście na kanale, to dajcie łapkę w górę. Jakiegoś suba rzućcie za dobre chęci. Bo z początku to nigdy na pewno nie wygląda idealnie. Ale z czasem może się coś na dobrą zachętę, na zachętę rzućcie. Suba i łapkę w górę. To może będzie wena, żeby coś jeszcze nagrywać ciekawszego później. W ogóle to wam pokażę. Wrzucę filmik, jak dekarz gotuje. Ale to też za jakiś czas. Ta szczepionka minimalnie większa wyszło. Krakowiaczek wuja. No, muszę się w ogóle tu radio przynieść, powiem wam, bo oglądałem filmiki, powiem wam, na YouTubie. Widziałem, jak wiążą niektórzy zbrojenie, no to po prostu chyba tylko wiążą w życiu zbrojenie. Bo normalnie im to idzie z prędkością prawie światła. Ciach, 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 ciach. No ale tak jak mówię, jak ktoś cały czas coś robi, ja kiedyś robiłem wykończenia. Lata do tyłu. Pokoje, gładzie, panele. Ale później ludzie mnie zaczęli irytować. Klienci. Niektórym to się nie dogodzi w ogóle niczym. Nie wiadomo co. No i też jakoś na początku to opornie szło, a później już z każdym rokiem szybciej, szybciej, szybciej i te gładzie to już później było pach, pach, pach i pokój pozaciągany. Dlatego tak jak mówię, kręcenie zbrojenia to jest też chyba kwestia, szybkość kręcenia zbrojenia to jest kwestia, kwestia wprawy, nie? Kurde. Chciałbym zalać to jak najszybciej, no ale ten garaż, ale ta pogoda to jest dupa największa. Tarara. Dobra. Buty to w ogóle po budowie mam zawsze tak uwalone, że to, nie wiem, katastrofa największa. I w ogóle tyle, co już butów wykończyłem tutaj, to jest też historia. Tarara. Piasek, zabójca butów, powiem wam.
Piasek i woda. No. Ups. Tu nie podjaram, nie? Tararara. Tak. No. No i taka e, dziecinnie prosta robota. Są te wiązarki, ale no, te wiązarki podobno nie dociągają tego, z tego co słyszałem i widziałem na jakichś tam filmikach. To tradycja, to tradycja. Oj, Boże, Boże, Boże.
Pyk. Oj, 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 starość nie radość. S K S-ik. Moi mili. No, poleci? Nie poleci chyba. Jak poleci, to będzie dupa. Dupa zbita. Tak, i środek. I będziemy mieli jedno. I został kawałeczek. O, tam jeszcze nie mamy. A, to zaraz. I jeszcze trochę druciku. Oj, Boże, Boże, Boże.
Drutu dokupić, bo widzę, że tu się robi awaria. Bułgaria. Jak to mówią. A w sumie to nie będę. Tak, też będzie dobrze. Cyk. Cyk. A. Dupa.